Państwa, teraz kolejny prelegent, prelegentka związana z firmą BioWell, której stoisko jest tutaj po lewej stronie. Za pół godziny będziemy też chodzić po jednej części stoisk i porozmawiamy sobie dzisiaj o fulerenie. Fuleren to takie dla mnie nawet samego zagadkowa rzecz. Dowiemy się troszeczkę na ten temat. Zapraszam Renata Góra. Duże brawa, przywitajmy ją też bardzo ciepło, bo tutaj jest naprawdę gorąco i trochę stresująco. Na pewno po waszej stronie jest lepiej. Renata Góra, 30 minut.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak zostałam zapowiedziana, chciałabym powiedzieć trochę o fullerenach, ale zanim do tych fullerenów dojdę, chciałabym się odnieść do tego, czego Państwo teraz doświadczacie. Doświadczacie dużej ilości słońca, która daje dużą ilość energii. Tą energią też dzielimy się między sobą, jest wymiana, jest fantastyczna atmosfera. Dziękuję Państwu za to. I wykładowcom, wystawcom, którzy też tworzą tą atmosferę tutaj dzisiaj. I nie tylko dzisiaj, bo i wczoraj było cudownie, mam nadzieję, że jutro będzie równie cudownie. Jeżeli chodzi o energię, to z pewnością Państwo zauważyliście sami na sobie, że w słoneczne dni mamy większy potencjał do tego, żeby mieć lepszy nastrój, więcej rzeczy zaplanować, działać, chętnie się uśmiechamy, zupełnie inaczej funkcjonujemy, prawda? Zgadzacie się Państwo? Dziękuję. Natomiast pochmurne dni, kiedy tego słońca jest naprawdę niewiele, już na północy Europy od dawna jest kłopot z tym, z leczeniem depresji, tak? Popadania w stany, które są ciężkie do wyprowadzenia, stany emocjonalne, psychiczne. I z pewnością Państwo doświadczacie też czegoś takiego jak energia, którą mamy, czyli rozpiera nas energia. Niektórzy mówią, że jeżdżą naładować akumulatory nad morze, czy potrzebują wypoczynku, żeby te akumulatory naładować. I też wiemy, kiedy mamy spadek energii. I teraz odnoszę się do tego, w czym Państwo uczestniczycie. Jak jest nadmiar światła, czy ono nas pobudza? Jak jest nadmiar? Trochę jest uciążliwe. Stajemy się bardziej ospali. Więc tej energii ze światła, która wzbudza bardzo duży potencjał energetyczny w komórkach, jest za dużo. Ciało czasami ma zbyt napięte akumulatory i nie potrafi tego wszystkiego wykorzystać, więc niektóre elementy nam wyłącza. Spada koncentracja, mniej mamy ochotę do tego, żeby podziałać, pobiegać, stajemy się, próbujemy tą energię wykorzystywać. I każdy z Państwa czuje tą energię albo jej brak. Ja powiem tylko o tym, co tak naprawdę, jak ta energia w ciele funkcjonuje, bo tym się zajmuję od dobrych kilkunastu, kilkudziesięciu lat i odniosę się wtedy do fullerenu, jak możemy go wykorzystać i jak możemy wykorzystać światło na co dzień. Bo jak Państwo widzicie, jak nastaje wegetacja, to potrzebne jest do tego światło, powietrze. Ale w zimie też mamy światło. Dlaczego nie ma wegetacji?
Jest inny kąt padania, jest inna długość fali świetlnej, w związku z tym nie następuje wegetacja. Jest jasno, świeci słońce, widzimy to słońce, natomiast nie ma wegetacji, czyli nie ma życia. Do tego, żeby to życie powstało, potrzebna jest odpowiednia długość światła. Drugim elementem, który powoduje, że powstaje życie, jest odpowiednia woda, środowisko tej wody i powietrze. I te trzy elementy muszą być ze sobą kompatybilne, zrównoważone, wtedy powstaje życie. Jeżeli my dopilnujemy takich elementów, to też nasze komórki prawidłowo funkcjonują. To są trzy podstawowe elementy naszego życia. Bez światła, bez powietrza i bez wody życie nie istnieje. I jeżeli mówimy teraz o świetle, o energii, to chciałabym się odnieść do tego, jak my wykorzystujemy światło, bo gdybyście Państwo wzięli promień słońca i ograniczyli te elementy, które w świetle pod kątem odpowiednim padania są w nadmiarze, których nie powinniśmy, na które nie powinniśmy być narażeni, czyli ten fakt, który czujemy się, że jesteśmy przegrzani, czujemy się ociężali, serce za mocno bije, naczynia są rozszerzone, musimy produkować bardzo dużą ilość potu, żeby schłodzić skórę. Gdybyśmy wyeliminowali ten element, a zostawili tylko tą długość fali świetlnej w tym kącie padania, które powoduje wegetację, chcielibyśmy to zatrzymać na cały rok? Myślę, że każdy z nas chciałby tego doświadczać przez cały rok, a nie tylko w okresie letnim. Dlatego te urządzenia, czy ta terapia, którą my proponujemy, to jest właśnie to, co możemy wykorzystywać cały rok, cieszyć się tym potencjałem bez końca, na okrągło. Czyli utrzymywać nasze komórki w tym stanie energetycznym, wykorzystując światło, które jest niezbędne nam do życia. To jest ten pierwszy element. My pracujemy na urządzeniach, które są medycznymi urządzeniami. To są urządzenia, które są stosowane w klinikach, przychodniach, w gabinetach terapeutycznych, w sanatoriach. Bioptron to jest firma szwajcarska, która od ponad 30 lat dystrybuuje swoje urządzenia. Te urządzenia są opatentowane, stosowane są w różnego rodzaju obszarach. Na urządzenia są wskazania kliniczne do stosowania. Jeżeli są to wskazania kliniczne, czyli de facto zostały przeprowadzone badania w różnego rodzaju instytutach i te badania są publikowane po to, żeby przekazać informację, że wiele chorób jesteśmy w stanie wyleczyć odpowiednią długością fali świetlnej. Za te doświadczenia też były przyznawane nagrody Nobla, więc nie jest to nic takiego niezwykłego. I jeżeli mówimy o zaleceniach klinicznych w podstawowej kwestii, kiedy uzupełniamy światło, to mówimy o atopowym zapaleniu skóry, o ustąpieniu grzybicy, łuszczycy, wszelkiego rodzaju podrażnień, alergii, podniesieniu odporności i wielu, wielu innych obszarach, gdzie po prostu są wskazania do tego, żeby stosować taką właśnie terapię.
I chciałabym się też odnieść do fullerenu, ponieważ o fullerenie bardzo rzadko się mówi, bardzo mało się mówi, mało jest znany. Fulleren został odkryty i za odkrycie tej cząsteczki naukowcy otrzymali Nagrodę Nobla. Z początku było to takim ewenementem, co z tą cząsteczką zrobić, gdzie ona jest, jak ją wykorzystać, do czego ją wykorzystać. Okazuje się, proszę Państwa, że fulleren, który ma 60 wiązań węgla, wibruje 18 miliardów na sekundę. 18 miliardów na sekundę. To jest potęga. Jeżeli zaczniemy sprawdzać, co takiego, bo fulleren wygląda jak piłka futbolowa pusta w środku i na każdym z końców ma wiązanie węgla. I wibrując, ona ma taki właśnie kształt. Tu gdzieś miałam pomoc naukową, jej nie będzie widać, ale jak Państwo przyjdziecie do nas na stoisko, chętnie to pokażemy. Pokażemy też kasę studii wyleczonych przypadków i kasę studii tego, jak pracują nasi klinicyści. Ona wibruje 18 miliardów na sekundę. I proszę Państwa, co się okazuje, że taką strukturę mają w naszym ciele, mamy 85% struktur właśnie w takim kształcie. Gdybyśmy wzięli pod mikroskop klatryny w mózgu, one mają identyczny kształt. Gdybyśmy wzięli kolagen z naszego ciała, one mają identyczny kształt. Więc jeżeli my biorezonansem podajemy informację fullerenu, te cząsteczki zaczynają wibrować. Bo Państwo wiecie, jak wygląda rezonans, tak? W jednym fortepianie klikamy w strunę, w drugim fortepianie bez dotyku ona zaczyna wibrować. Więc my podajemy poprzez światło spolaryzowane informacje o cząsteczce fullerenu. W wyniku takiego działania zaczynają wibrować i wracać z powrotem do swoich prawidłowych struktur komórki. Oglądałam kiedyś wykład pewnego profesora, który uczył swoich lekarzy i powiedział im bardzo ważną kwestię. Jeżeli potrafisz wyleczyć komórkę, potrafisz uzdrowić człowieka. Jeżeli my działamy w potencjale komórkowym, jesteśmy w stanie wpływać na całe systemy i struktury. O tym warto pamiętać. I okazuje się, że takie same struktury mamy w mitochondriach, proszę Państwa. Mitochondrium jest sercem komórki. Ono tam pracuje i odpowiada, to jest taki mózg w komórce od zarządzania. 80% tych struktur ma w komórce właśnie taki kształt. One zaczynają wibrować. Okazuje się, że badania, które zostały przeprowadzone na fullerenach, zaczęły się niesamowicie rozwijać, dlatego że fulleren jest bardzo małą cząsteczką i w postaci fizycznej potrafi być i pracować właśnie w mitochondrium. Nie dookoła komórki, nie w obrzeżach, tylko w samym mitochondrium. W mitochondrium mamy DNA.
To DNA jest odpowiedzialne za to, jak komórka się rozmnaża, jakie mamy ciało i wiele, wiele tam jest informacji. I teraz dlaczego jest taka silna edukacja, nie wszędzie, ale tutaj wszyscy Państwo o tym doskonale wiecie, że edukacja w zakresie ograniczenia wolnych rodników w naszym organizmie. I dlaczego na wszystkich wykładach mówi się o tym, że każdy z nas jest potencjalnym nosicielem zmian nowotworowych? Dlatego, że to wolne rodniki, wnikając do mitochondrium, uszkadzając DNA, nie powodują śmierci tej komórki. Nie powodują nawet jej choroby. Ona się zmienia, tworzy tak zwany nowy twór. I nie wiadomo, w jakim kierunku to pójdzie. Dlatego my edukujemy też o dbałość o własną odporność, bo jak ciało jest silne, to spacyfikuje takie komórki. Pojawią się jakieś tłuszczaki, jakieś grudki, jakieś polipy, tego typu rzeczy. Natomiast jeżeli ciało nie jest w dobrej kondycji, nie potrafi sobie z tymi komórkami poradzić. W międzyczasie mogą się pojawić choroby autoagresyjne. I tu taka uwaga. Pytanie, dlaczego organizm atakuje swoje własne komórki? Leczy się autoagresję, ale ja tak ciągle zadaję sobie takie pytanie w rozmowach z lekarzami, dlaczego organizm atakuje własne komórki? Jaki ma powód? Tak? Bo nasze ciało jest tak inteligentne, że nigdy nie popełnia błędów w zakresie samoregeneracji i powrotu do homeostazy. Więc dlaczego to robi? To mnie ciągle zastanawia, dlaczego to robi. Może w tych komórkach jest coś, czego nie powinno tam być. Może warto sprawdzić, co w tych komórkach się dzieje. O co tam chodzi, dlaczego organizm próbuje zrobić tam porządek i atakuje, albo chce je w ogóle zniszczyć, tak? Wracam do tematu, bo to <laughs> odjechałam trochę. Wrócę do energetyki. Dlaczego ta energetyka jest bardzo ważna? Sami Państwo doskonale wiecie, że jak jesteśmy zdrowi, to możemy być tylko trochę zmęczeni. Ale wiemy, że to jest zmęczenie. Ale jak pojawia się dyskomfort, zaczynacie Państwo odczuwać w różnych obszarach ciała informacje, coś was niepokoi. I w ogóle nie zakładacie, że to jest zmęczenie, że to jest coś, nad czym powinienem się pochylić. Ciało mnie o czymś informuje, tak? Może pojawić się ból, może pojawić się dyskomfort w tym obszarze, gdzieś mnie coś kłuje, albo nawet w samej emocji, w samej psychice, coś nas niepokoi. I wiele osób chodzi po lekarzach i robi wyniki. Okazuje się, że wszystko jest okej, wyniki kliniczne są super, ale my na poziomie energetyki już czujemy, że coś jest nie tak. Wiecie Państwo doskonale, o czym mówię, bo zanim się pojawią objawy gorączki przy grypach, przy jakichś infekcjach, to my 3-4 dni wcześniej wiemy, że coś się dzieje.
Że na coś organizm się szykuje, coś się wydarzy. I doskonale się w tym orientujemy. Dlatego my tą terapię, którą ja się zajmuję, bo zajmuję się jeszcze innymi rzeczami, ale tą terapię uwielbiam, dlatego że nasze ciało, dostając energię na komórki, którą my podajemy przez światło spolaryzowane liniowo, one dostaje informację do samoregeneracji i pobiera tej energii tylko tyle, na ile ma potencjał do tej regeneracji, bo każdy z Państwa ma inny potencjał do regeneracji. Niektórzy z Państwa się regenerują bardzo szybko, a niektórzy bardzo długo. U niektórych zmiany przecięcia skóry goją się, niektórzy mówią jak na psie, <laughs> tak, że w bardzo krótkim czasie, a u niektórych nawet drobne zranienia potrafią się goić tygodniami. Dlatego mówimy o tym, w jaki sposób można te komórki zdyscyplinować. I teraz co się dzieje, jak my podajemy na komórki światło spolaryzowane i dodajemy do tego jeszcze cząsteczkę fulerenu, która cały czas wibruje. Okazuje się, że badania, które zostały przeprowadzone, na wylocie tworzy się toroid Tesli, bo w trakcie naświetlania uzyskujemy ciąg Fibonacciego. Tu Państwo jesteście obtrzaskani, świadomi, więc toroid Tesli na końcu to jest święta geometria. My swoje struktury, jeżeli one są w harmonii, mają taki właśnie kształt. Ja tak sprawdzam czas, ile mam mówić, żeby nie zabrać komuś tutaj czasu na wykład. I jeżeli my podajemy taką strukturę i podajemy ją w harmonii, komórka zaczyna wibrować. I jak my robimy wykłady i edukujemy naszych klientów, bo pytają się, ile czasu naświetlać, z jakiej odległości, jak długo. <clears throat> Jest prosta rzecz. Komórka maksymalnie potrafi wykorzystać podawaną energię przez 20 minut. Później to już jest tylko świecenie. Ona po prostu musi tą energię wykorzystać i z nią pracuje, tak? My jak robimy pełne zabiegi koloroterapii, bo tutaj możecie u nas na stanowisku Państwo bezpłatnie zrobić sobie takie testy koloroterapii i zobaczyć, jak światło, które podajemy, w jaki sposób przez nasze ciało jest wykorzystywane. Ono jest po prostu dystrybuowane w obszary, w których jest potrzebna regeneracja. Bo to jest konkretna długość fali świetlnej, która ma swój potencjał w fotonach i w długości fali świetlnej ma swoją po prostu energię. Nasze błony komórkowe, które są w organizmie, one też mają potencjał elektryczny, mają minus 70 mV. I w sytuacji, kiedy my zaczynamy chorować, coś z nami się dzieje, to właśnie spadek potencjału na tych mini elektrowniach powoduje, że mamy spadek też ruchomości, nie chce nam się ruszać, mamy spadek koncentracji. To są obszary, które organizm na samym wstępie wyłącza, bo ma za mało energii.
dochodzi brak apetytu. Pokładamy się, nie mamy apetytu, nie chce nam się myśleć, mamy spadek koncentracji. Jeśli tego jest za mało, odmawia nam apetytu. Niespecjalnie nam chce się jeść. Jeżeli tej energii jest za mało, nie pijemy. A tutaj w tym momencie ci z Państwa, którzy nie jedzą, proponuję, żeby sięgnęli po swoje napoje i uzupełnili płyny. Jest bardzo ciepło, więc warto to robić systematycznie od czasu do czasu i się nawadniać, tak, żeby nie doprowadzić do sytuacji, kiedy musimy ugasić pragnienie dwoma, trzema szklankami wody, bo niestety to pójdziemy do toalety zostawić. To nie nawodnimy, to przeleci jak przez suchą ziemię w kwiatach, tak? Także zachęcam, żeby się nawadniać. I w momencie, kiedy my podajemy światło, zaczynają wibrować struktury w mitochondriach. I się okazuje, że fuleren jest w tej chwili jedną z największych antyoksydantów. Potrafi przyłączyć do swoich wolnych ogniw ponad 240 razy więcej wolnych rodników niż witamina C i robi to w mitochondrium, zabezpieczając DNA przed jego destrukcją. Czyli jeżeli mówimy o fizycznych fulerenach, są to fuleren jest jedną z cząsteczek, która bardzo fajnie i bardzo bezpiecznie może nas chronić przed destrukcją właśnie struktur DNA, które powodują, że komórka nie umiera, nic się z nią nie dzieje, ale zaczyna żyć swoim życiem, tak? Nabiera swojej inteligencji. Więc to jest też bardzo ciekawa funkcja fulerenu, wykorzystania fulerenu. W ogóle fuleren C60 jest w obrębie badań. W Polsce bardzo mało znane są te badania, natomiast odsyłam Państwa na amerykańskie strony. Jest bardzo dużo publikowanych badań klinicznych, które są prowadzone, dlatego że cząsteczka fulerenowa, ona jakby swojej inteligencji bezpośrednio dąży do mitochondrium, jak się ją poda w postaci fizycznej, bo jest bardzo maleńka. I próbuje się terapii genowych, podając do cząsteczki fulerenowej do środka, bo ona jest pusta w środku i wibruje, żeby pociągnęła za sobą leki, które chcemy podać genowo do komórek, szczególnie w obszarach takich chorób, które uznaje się za niewyleczalne, gdzie medycyna nie zna sposobu na to, żeby się, może tak, żeby nie zna sposobu, żeby pomóc pacjentom wyjść z choroby. Między innymi SM, zmiany nowotworowe trzustki, leśniowskiego Crohna, zmiany nowotworowe płuc i tego typu rzeczy. To są robione kuracje już w tej chwili w obszarze naukowym. Prognozy są naprawdę obiecujące, więc myślę, że ta cząsteczka zostanie tam wykorzystana. Ale pierwsze eksperymenty, które były robione z cząsteczką fulerenową, były na szczurach. Szczury były po prostu zarażone nowotworami złośliwymi, miały guzy złośliwe i podawano tym szczurom fuleren, cząsteczkę fulerenową. I okazuje się, że szczury raz, że nie miały przerzutów, Dwa, żyły jeszcze raz tyle, co szczury żyją w ogóle w naturze, tak? Także my też podajemy taką informację, dlatego że fuleren powoduje wydłużenie telomerów na DNA. Nie wiem, czy znany jest temat, ja tylko przybliżę. Telomery to są czapki na DNA. I w momencie, kiedy komórka się dzieli, to te czapki spadają. Ilość podziałów jest ograniczona w każdej komórce. Jest tylko mamy wpływ na to, jak często te komórki się dzielą, jak często te czapki spadają. I przy podawaniu fulerenów okazuje się, <clears throat> że czapki zaczynają, nie przybywa czapek, ale odstępy między tymi czapkami zdecydowanie wzrastają. W związku z tym komórka rzadziej się dzieli. Wydłuża się tym samym życie komórki. Także to też jest bardzo cenna i obiecująca informacja. Ja mówię w tej chwili o cząsteczce fizycznej, natomiast my mamy cząsteczkę niezużywalną w postaci bioinformacji. Ona zostaje podana przez skórę, zaczynają wibrować struktury i mówimy o odmłodzeniu komórki bardzo szumnie, ale bardziej byłabym skłonna powiedzieć o tym, że ona nabiera zupełnie innej kondycji. Bo nie ma to znaczenia, w jakim wieku my naświetlamy. Przeciwwskazań do naświetlania jest naprawdę bardzo, bardzo niewiele, więc zachęcam do tego, żeby korzystać, póki tu jesteśmy. Jeżeli podajemy światło, które ma pobudzić do życia komórkę, ona zaczyna pracować, zaczyna coś robić. I tak jak tutaj jesteśmy, każdy z nas ma inną kondycję, bo są na pewno tutaj państwo, którzy biegają, którzy aktywnie uprawiają sport, więc ich kondycja jest w zupełnie innej formie. I są osoby, które bardzo rzadko robią jakieś ćwiczenia albo ich w ogóle nie robią, więc jakby porównanie tych dwóch osób i zadanie im tego samego ćwiczenia byłoby niesprawiedliwe, prawda? I to jest taki prosty przykład, jaki podaję, jeżeli mówimy o naświetlaniu i odmłodzeniu komórki, o poprawieniu jej kondycji. Jeżeli weźmiemy osobę, która nigdy nie ćwiczyła, wyślemy ją na siłownię i ona poćwiczy 5 minut, zrobi kilka powtórzeń, jest zmęczona, na drugi dzień bolą ją i mięśnie, no tak się czuje trochę dyskomfortowo, tak bym powiedziała. Natomiast jeżeli będzie to robić codziennie po 10 minut, po miesiącu czasu te same ćwiczenia, ilość powtórzeń będzie zupełnie inna niż była na początku. I my mówimy o stymulowaniu komórki do jej lepszej aktywności. Więc systematyczne podawanie informacji, bioinformacji na komórkę powoduje jej zmianę, zmianę pracy, zmianę inteligencji, zmianę też naszego komfortu. Dlatego, że mam potwierdzone też badania na przykład przy chorobach układu krążenia, kiedy dochodzi do rozklejenia erytrocytów. I to po 10 minutach naświetlania. Są filmiki, można sobie pooglądać, bo te Bioptron Ma współpracę z wieloma klinikami na świecie, więc te badania są publikowane w internecie, jest tego naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Też my jak robimy edukację i prowadzimy kampanię taką uświadamiającą czy reklamującą jak obecnie, też zachęcamy wszystkich słuchaczy, żeby informowali osoby, które mają cukrzycę, miażdżycę, żeby odwiedzali nasze salony. W naszych salonach 5 zabiegów jest bezpłatnie, żeby osoby, które mają przeznaczenie do amputacji stóp, stopy cukrzycowej, żeby po prostu ratowały tą stopę. Jesteśmy w stanie tym osobom bardzo pomóc. Osoby po poparzeniach, osoby, które mają blizny, które mają bardzo słabe odporności, łuszczyce, choroby skórne. Też zapraszamy do tego, żeby zaufały i zobaczyły, jak te terapie wyglądają. Zresztą tutaj przychodzą do nas na stoisko nasi klienci, którzy od lat korzystają z bioptronów. Był pan, który pokazywał twarz, którą miał bardzo silnie poparzoną, nie ma śladu. Tak faktycznie się dzieje, dlatego że jak naświetlaniem uruchomimy kolagen, dlatego też mówimy o działaniu anti-aging, zaczynają wibrować struktury kolagenowe. One po prostu zaczynają żyć, zaczynają produkować elastynę. Także też to jest bardzo fajna funkcja do wykorzystania. Bioptron można uzupełnić i rozszerzyć o koloroterapię i korzystając z tego, że tutaj stoję na scenie i mam jeszcze minutkę, żeby nie tłumaczyć każdemu z Państwa osobno, jak my pokazujemy, jak organizm uzupełnia energię, powiem bardzo króciutko. W białym świetle widzimy całą długość, wszystkie kolory. My ich nie widzimy, ale tamte kolory są. I w momencie, kiedy postawimy pryzmat i puścimy te białe światło przez pryzmat, uzyskamy tęczę. I czerwony kolor jest najdłuższą falą świetlną ze wszystkich kolorów. Ostatnią, najkrótszą jest fiolet. My robiąc test, bo my możemy uzupełniać bardzo szybko energetykę na wielu płaszczyznach, dlatego że komórki wykorzystują różne długości tej energii w różnych obszarach. My robimy krótki test, w jaki sposób możemy zobaczyć, które obszary nasz organizm w danym momencie uzupełnia. Bo w czerwonej fali świetlnej zobaczymy te obszary, czyli te kolory, które na dany moment ciało chce uzupełnić, przekierowuje tam energię. I jak chciałam obrazowo wyjaśnić, to wyobraźcie sobie Państwo dom, w którym nagle zgasło światło, nie ma energii, tak? I włączamy zasilanie. Więc to zasilanie będzie przekierowane najpierw do lodówki, tak, bo tam jest coś, co jest nam potrzebne, a na końcu jako światło do czytania książki. W związku z tym my jak podajemy energię, ciało sobie ją dystrybuuje w obszary, które są dla niego najbardziej newralgiczne. Dlatego taki krótki test kolorami możecie Państwo się przekonać, które obszary na dany moment ciało będzie sobie uzupełniać w energię. Bardzo fajne doświadczenie, zachęcam, żeby się przekonać, żeby tego doświadczyć.
Bardzo dziękuję Państwu za poświęcony czas i za uwagę. Życzę miłych wrażeń tutaj na terenie tego spotkania i zapraszam również na jutrzejsze wykłady, a dzisiaj miłej zabawy. Dziękuję bardzo.
Minie ten czas i każdy w swoją stronę musi dalej pójść, lecz w sercu pozostanie żar tych słowiańskich pięknych lat. Tyle jest w nas, tyle wciąż w nas prastarych snów i dróg do gwiazd. To nasza ziemia, to nasz świat. Ladodeja wita was.